Witamy w sezonie drugim, w odcinku pierwszym po odnalezieniu Mariusza. No, niestety w ostatnim odcinku, jeśli ktoś oglądał, widział, że niestety Mariusz pobiegł. A mówię tak, bo akurat nie chcę się stresować, bo zaraz będę jechał do Pizza Hut, jakby ktoś wcześniej nie mówił. Znaczy po pizzę. No i tego, no, niedługo będziemy szukali znowu Mariusza i będzie fajnie, no zwódki będą różne. I nie no, powinno być fajnie, łapkujcie, nie łapkujcie, róbcie, nie wiem, wszystko co się da. Mówcie, gdzie, co mam robić. W innych odcinkach wszystkie projekty najlepiej będziemy robić. No, chcielibyśmy mieć jak najlepiej łapek. Następny odcinek to będzie piosenka najpewniej. A teraz chodźcie na poszukiwanie Mariuszka.
Trzeba go odnaleźć.
Kolejną. No, jak to mówi kamerzysta, trzeba go odnaleźć. Idziemy. Zatem, idź w tą, czy w tą?
W prawo, w prawo, w prawo.
Pójdziemy w prawo. Układam mi kuleczkę. Idź tutaj, czy tutaj?
On jest tam.
Idziemy tutaj. Idź tutaj, czy tutaj, tutaj. Idź tutaj, czy tutaj, tutaj. Ty, zrobiliśmy kwadrata. Zobaczymy. Jest korytarz. O.
Nie w tych skarpetach brudnych na łóżko.
Gdzie on jest? No gdzie on może być, no? No nie ma go nigdzie.
Tędy poszły.
Szukam tutaj. No znowu znowu. Ja nie mogę. Ale Boże. Idźcie tu. Ci, Mariusz.
Gdzie on może być?
Jak tu wyszedł, to nie chcę poszedł w drugą stronę. Już mówię. A ja nie będę mógł jeść do domu. Ja sobie będę oglądał pana Śmietankę. I też zapraszam do oglądania pana Śmietanki oraz oczami jaskiniowca. Bardzo zapraszam, a teraz chodźcie. Do domu jest Mariusz. Dobra. Mamy go.
Chodźcie, Madzia.
Dzieci będą.